Dobra widzowie, nagrywam to, ponieważ stała się bardzo dziwna rzecz i naprawdę zaczęłam się dosyć mocno martwić, ale dobra, już wam tłumaczę, o co chodzi. Mój dzisiejszy problem, a w zasadzie to już też wasz, ponieważ wam o tym powiedziałam, polega na tym, że mój chłopak Milan zamienił się w psa. I szczerze mówiąc, myślę, że to będzie istna tragedia. Przecież on już jako człowiek był strasznie ciężki, a co dopiero jako pies, który w ogóle się nie chce słuchać. A, i żebyście sobie nie pomyśleli, jak coś, to nie jest Milan, tylko Toti. Ale za to Milan jest tutaj i dzisiaj zagramy sobie w grę, w której ponownie będziemy musieli ze sobą współpracować, żeby ją przejść. No a jeśli podoba wam się tak, jak wygląda <laughs> Ziutek, to zróbcie koniecznie teraz to, co Ziutek ma nad głową, czyli zostawcie suba, zostawcie też dzwoneczek, łapkę w górę i komentarz, żeby Milanowi było miło. Napiszcie tam coś w stylu: Ziutek, jesteś fajnym psem. Co myślisz o takim komentarzu?
Hał, hał. <laughs> Nie no, myślę, że spoko. Możemy zaczynać.
Tylko o co tutaj chodzi? Co ja mam cię na smyczy ciągnąć?
No nie no, po prostu nie możemy spaść, a rozumiem, że jeśli ja pójdę w drugą stronę, o widzisz, to mogę cię przepychać.
Tutaj widzę, że ty musisz przejść i mi odblokować. No tak, bo ty jesteś psem, więc się zmieścisz w więcej miejsc niż ja.
Dawaj, dawaj. Ała!
Chodź, chodź!
Ja nie żyję! Co, chodź, chodź.
Aha! <laughs> Dobra, to idziemy.
No, dawaj.
Dobra, biegniemy!
Nie, co ty zrobiłaś?
No mówiłam, że biegniemy.
Obawiałem się o to, że wiesz, jak mamy tą całą smycz, żeby te lasery nie pociągły po prostu tej smyczy.
Chyba na szczęście tak to nie działa.
A.
Tylko że problem będzie taki właśnie z parkurami i z tą smyczą.
Dawaj, ja już jestem.
Uwaga, 3, 2, 1.
I co się teraz stało? Aha, chyba to podlatuje. To na 3 lecimy, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj! Ej, dobra, jestem. Ała!
<laughs>
Zleciałem ogólnie, bo ktoś mi przywalił, ale patrz, zeskocz na dół.
No.
I ty wisisz na dole. Cię mogę podnieść do góry normalnie.
Co? Ej, dobra, to może nie jesteśmy skończeni. Chodź, piesku. A jak ja to mam zrobić?
Trzymać E.
Chodź, piesku.
Co tutaj mamy zrobić teraz? Bo...
Chyba ja muszę na tym stanąć, wiesz?
No tak, tylko ty to przeskoczysz?
Ja tu przejdę.
Ha, ty tu przejdziesz, dobra.
Dobra.
Nie wiem czemu, ale u mnie to jest niewidzialne. Także nie wiedziałem, że możesz przejść, ale dobra, lecimy, dawaj.
Kurde, smycz żeś zaplątał.
Popa, jaki mam ogonek.
Superowy ogonek.
Dawaj, lecimy.
No nie ciągnij mnie!
Ej. No i musimy wciągać Maję. Ej, co się ze smyczą stało? Halo?
Jakiś gościu mnie zrzucił, jest napisane.
No ty tu przyjdziesz kiedyś.
No ale to ty mnie wciągaj.
No już trzeci raz cię wciągam. Dobra.
Dobra. Pies skacze wyżej niż jego właściciel, tu jest napisane.
Okej. <gasps> Nie, wciągnij mnie. To znaczy, że mogę tak przejść?
Dobra, wciągam cię. No chyba o to chodzi, ale mnie nie ciągnij. Dobra.
Tutaj akurat proste.
Stój tu, bo mi trzymasz przejście.
Tutaj.
Dobra.
Teraz przed nami kule.
Dobra, 3, 2, 1, biegniemy, chodź.
Ała!
Czemu ty szczeknąłeś?
Bo padłem.
Aha, a czemu?
Bo mnie kula dotknęła.
Oj, a teraz ja.
Ale mocne to jest, że możesz ciągnąć kogoś, nawet jeśli ktoś umrze.
Dobra, biegniemy szybko, szybko, biegnij, szybko!
Biegnę, biegnę. Dobra.
Dobrze, udało nam się.
Teraz parkour. Wow, Maja, nawet dobrze ci poszło.
Dobra. To prawda, jestem to coraz lepsza, muszę to przyznać. O nie! Nie będziesz ty mnie ciągnął na dół, piesku.
To wszystko przez ciebie.
Piesku, a umiesz jakieś sztuczki?
Mogę nasrać tutaj.
Nie, możesz pokazać jakąś sztuczkę. Umiesz na przykład siat? Komenda siat?
A poczekaj. Umiem zaplantować pakę, popatrz. Wejdź w nią teraz.
No.
Aha, i nic się nie dzieje. No to nieźle. Czekaj, chodź, czekamy na nich, ja ich walę. Dobra, sztuczka numer 1. Nie mogę nic z nim zrobić. Wysadziłem go!
Ziutek, on tu dalej stoi.
Zrzuciłem ich.
Dobrze. Dobrze, piesku, sprawujesz się.
Dawaj, tutaj musimy razem skakać po jednym.
Próbuję. Ty musisz w ogóle skakać pierwszy, bo jeśli ty skoczysz, a ja spadnę, to ty będziesz mógł mnie wciągnąć. To jest dobry plan.
<gasps> Ała!
I tak się właśnie kończą popisy. Ziutek chciał pokazać jakieś sztuczki, ale jak zawsze mu oczywiście nie wyszło. Znowu mu nie wyszło.
Ej, teraz ktoś mi przywalił.
Tutaj nawet nikogo nie ma.
Halo, no idziemy, bo ja bez ciebie nie mogę iść dalej.
Ale zanim pójdziemy, ja mam do przekazania widzom ważną informację, a dokładniej informację o tym, że w momencie, w którym widzicie ten film, możecie już robić zakupy na naszym sklepie, ponieważ dosłownie chwilę temu wystartował tam nowy, limitowany drop, na którym możecie kupić na przykład taką super bluzę, jest też taka sama w kolorze niebieskim. Mamy również maskotki Totiego, takie jak ta tam, pewnie ją widzicie i pewnie już ją widzieliście. Także jeśli też chcecie mieć pieska w domu, no to ten pluszak będzie idealny dla Was. Ale to nie wszystko, ponieważ macie tam również różne gadżety, takie jak opaski na rękę, czy poduszki z naszymi autografami. No i oczywiście do każdego zamówienia dołączamy jakieś fajne gratisy, a do każdego boksa zdjęcie z autografem. Także jeśli chcecie zrobić zakupy na naszym sklepie, to musicie się śpieszyć, ponieważ ilość rzeczy jest ograniczona, a drop jest limitowany, co oznacza, że jeśli rzeczy na stronie się wyprzedadzą, to już nigdy tam nie wrócą. A my teraz wracamy do gry. Poza tym na spacerku to ja powinnam iść przodem, a nie ty. Opa, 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 opa. Ej, coś za dobrze nam dzisiaj idzie. Dobra, skakaj. Oj, spadłam!
To wiedziałem, że to się tak skończy. Ej, nie!
Serio?
Myślałem, że będę mógł skoczyć.
No to...
A.
Ziutek!
Ktoś mnie zrzucił teraz.
No to nieźle, nie? Ej, ktoś mnie uderzył! Ktoś mnie uderzył!
Dostałaś bombę.
Od tamtej, którą ty wcześniej zrzuciłeś. To była chyba jakaś zemsta.
Aaaa!
Czy ty możesz cały czas nie spadać? Proszę.
Ale ja się potykam o twój ogon.
Popatrz, jak dupą kręcę.
Czego się tak cieszysz?
Tego, że wystartował nasz sklep. To jest mój powód do radości.
Tutaj mamy informację, że te platformy rozpadną się, jak będziemy po nich chodzić, więc musimy chyba szybko biec.
Chciałem sprawdzić.
No to muszę cię wciągnąć. Chodź, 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 chodź.
Rozumiem, że te też się rozpadną.
No ja właśnie nie wiem, bo te się nie rozpadły.
Dobra, i teraz tutaj i tutaj.
Nie wiem w sumie, o co chodziło w tamtej informacji. Może to była jakaś podpucha, nie wiem.
Nie no, ja tu mam jakiś labirynt, co jest?
A ja jestem nad tobą.
Mogę otworzyć to. Teraz muszę lecieć tutaj i znowu mi się coś otwiera. Ej, no podejdź tu kawałek. Ten labirynt jest mocny.
Ja sobie chodzę normalnie po górze, a mój piesek ma dzisiaj tor przeszkód.
Czekaj, ja to zaraz rozpracuję. Tutaj już mi się otworzyło, czyli... O, udało się. Gdzie jest jakiś przysmak za to?
Nie ma.
No to ja nigdzie dalej nie idę.
No chodź, chcesz, żebyśmy byli gorsi od innych? Patrz, jak nas mijają. Chodź.
Nie.
No chodź, bo ci dam bombę.
Chcesz mnie bić? Bijesz zwierzęta, tak? Okej, nieźle.
Nie, tylko takie niedobre jak ty. Więcej takich nie ma. Wciągaj mnie!
Nie.
Wciągaj mnie, no!
Cały czas cię wciągać. No, nie gadaj, że ty znowu spadłaś.
Ty mnie nie wciągnąłeś!
No nie! Weź ty nawet nie rób żartów.
Ej, no!
No nie, no, ty pokrako.
No to ty sam jesteś pokraką i lepiej tak nie szczekaj, bo kociej mordy dostaniesz.
Ty masz tam przejście?
No.
To skacz.
No to skoczyłam.
A tutaj co się dzieje? A! No i wiedziałem, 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 że tak.
Kurde! Ale po co ty żeś tu przylazł, jak to nie jest dla ciebie pomieszczenie w ogóle?
Nie, no od początku.
Chodź i nie gadaj, bo za dużo szczekasz, za mało robisz. No Ziutek!
No ty jesteś jakaś, nie wiem, co ty robisz? Kolejny raz spadłaś ty.
No bo mnie ciągniesz!
No, wciągaj mnie teraz.
Ja
My tego nie przejdziemy dzisiaj. Co za leszcz.
On mi się tak pląta pod nogami gorzej niż Toti, serio, już Toti jest lepszym psem niż on.
No wciągam już. Ja cię wciągam, a ty zlatujesz.
No nie zlatuję, bo ty mnie wciągasz, kurna, fodest.
Aha, bo ja cię tu chyba nie mogę wciągnąć. Widzisz, o co chodzi? Bo ja cię nie mogę wciągnąć na swój blok. Ale dobra, na ten już cię będę mógł. Działa. Czekaj, bo zmieniłem się w pająka i chodzę po ścianie. Ja tutaj też wchodzę i teraz przechodzimy... O kurde, nie.
Ziutek. Ej, co jest?
Ej, udało nam się.
Nie, kliknąłeś, żeby pominąć etap.
Nie.
100% to zrobiłeś.
No zrobiłem, bo już nie mam sił na to.
No, wiedziałam o tym. Wow!
Wciągaj mnie, bo ja latam.
Latający pies to on!
Latam, a Maja mnie nie wciąga.
No przecież cię wciągam!
O dobra, żyję. Powoli, powoli, ja już prawie zleciałem. Tutaj, tutaj i teraz tutaj. Dobra, wszystko idzie po naszej myśli. Nie!
Dobra, jestem. Ty co? A, zlatuję. Dobra, czekaj, bo ja muszę lewo góra skoczyć, a ty... No, ej, ty miałaś łatwiejszy skok. No, wiedziałem.
No nie wierzę, nie wierzę. Jak to nas wróci do początku, to robisz wypad. No i dupa, no i robisz wypad.
Dobra, jestem. I ty pierwsza.
Opa.
Dobra. Nie!
Nie, nie, nie.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Chciałam powiedzieć, że ci oddam do schroniska.
Aha.
Ale nie wolno robić takich rzeczy.
Czekaj, ja teraz idę pierwszy. Dobra, jestem. Ale czemu ja mam robić skoki na wysokości? Nie, poczekaj. Dobra, jestem.
Co ty robisz? To pies ma chodzić za panią, a nie pani za psem.
No co jest z tym nie tak?
Ja. Na szczęście tutaj się zapisywało, więc będziemy w tym samym miejscu.
No czekaj, bo ja nie ogarniam tego. Ja jadę? Jadę, dobra, to ja cię wciągnę.
To mnie wciągaj.
Jesteśmy już prawie w połowie.
Ja. Już mnie plecy bolą.
Popatrz.
No patrzę. Aha, pominąłeś znowu poziom, żebyśmy znowu byli na takim samym czymś.
Dobra, teraz lecę tutaj. Teraz musimy wrócić tutaj. Dobra, ja to mam, ja to mam, ja to mam.
Ktoś mnie zrzucił.
No co ty robisz? Wejdź tu.
No bo ktoś mną rzuca.
<laughs> Chodź. A ja przez to nie przejdę przecież. Jak ja mam tu przejść? No dobra, może mnie wciągnij po prostu. No i ktoś mnie zrzucił!
No a ty mnie żeś popchał do kurne tego.
Nie wejdź w tą lawę, dobra?
Dobra. Ej no kurwa, co?
Ja... Nie, no nie.
Dobrze, przeszliśmy!
Dobra. Tak.
O kurde.
Nie, no ty się do niczego już nie nadajesz w tej grze.
No bo jestem zmęczona już.
Ty się na prostej potykasz, a ja nie mogę cię wciągnąć, bo jestem na swoim polu. Co jest? To jest drabina?
Jest, jest!
Aha, a ja nie mam drabiny, tylko muszę skakać.
Bo ty jesteś psem, psy nie chodzą po drabinach.
No nie, no znowu labirynty.
Dobrze, teraz ty się pomęczysz.
W labiryntach jeszcze są trapy teraz dodatkowo. Aha, tu można spaść. No i spadłem. Wciągaj mnie, wciągaj mnie. Dobra, puść, puść, puść.
Nie trzymam, nie trzymam!
Pach, pach.
Pach, pach, to ty masz w głowie. Ci zrobili pach, pach i teraz masz ubytki.
Pach, pach. Chodź. 66%. Masz prostą drogę, może nie zlecisz. Dawaj, na dół tu, co ty robisz? I teraz. No nie, no, ty masz 10 IQ.
Nie obrażaj mnie, bo ci więcej nie zaproszę.
Tu trzeba wskoczyć, Maju, i jak to poleci za nas, to musimy biec. Dawaj, teraz. Szybko. Szybko! Co ty robisz?
Padłem, przepraszam! La, la, la. Wow, udało nam się!
Nie, ja wychodzę z tej gry za sekundę, naprawdę.
No chodź, wciągnę cię, nieudaczniku. Wciągaj mnie.
<laughs> <laughs> Chodź, nieudaczniku, wciągnę cię.
Musimy się po prostu wspierać, tak? Wciągaj mnie.
Nie, ja wychodzę z tej gry. Dobranoc, do widzenia.
Ej, jestem! Ej, ale mnie wciągnąłeś! <laughs> Ej, Ziutek wyszedł!
Do widzenia, ja wychodzę, siema.
No wyszedł! Mój pies uciekł. Jeśli ktoś go znajdzie, proszę dać mi znać w komentarzu, że znaleźliście mojego psa. A w tym filmie to by było na tyle. Jeśli chcecie, to serdecznie Was zapraszam do oglądania następnych filmów, które Wam się tutaj wyświetlają. A teraz idę. Cześć!